Car jedzie metrem. W samym środku sprawy Jenukidzego Stalin, Kaganowicz i Sergo wzięli udział w przyjęciu urodzinowym ukochanej niani Swietłany. Roześmiany Stalin z czułością karmił Swietłanę z własnego talerza. Wszyscy byli podekscytowani i pełni optymizmu, ponieważ otwarto właśnie wspaniałe moskiewskie metro, nazwane imieniem Kaganowicza. Wielkie osiągnięcie radzieckiego budownictwa, z marmurowymi halami przypominającymi pałace. Jego twórca, Kaganowicz, kupił 10 biletów dla Swietłany, jej ciotek i ochroniarzy. Nieoczekiwanie Stalin, zachęcany przez Żenię i Marię, postanowił, że też pojedzie. Ta zmiana planów wywołała poruszenie wśród dworzan Stalina, co opisała zabawnie Maria w swoim dzienniku. Byli tak zdenerwowani niezaplanowaną wycieczką, że zatelefonował nawet przewodniczący Rady Komisarzy Ludowych, a w ciągu kilku minut zjawiła się połowa politbiura. Wszyscy siedzieli w swoich limuzynach, kiedy Mołotow przebiegł przez dziedziniec, aby ostrzec Stalina, że taka podróż bez przygotowań może być niebezpieczna. Kaganowicz, najbardziej wystraszony ze wszystkich, zbladł i zasugerował, aby pojechali o północy, kiedy metro jest zamknięte. Lecz Stalin się uparł. Trzy limuzyny z palatynami, damami, dziećmi i obstawą popędziły z Kremla na stację, gdzie pasażerowie wysiedli i zagłębili się w kaganowiczowskie tunele. Kiedy dotarli na peron, nie było żadnego pociągu. Ludzie zauważyli Stalina i zaczęli wznosić okrzyki na jego cześć. Stalin zaczął tracić cierpliwość. Wreszcie pociąg przyjechał i wszyscy weszli do wagonu wśród wiwatów. Wysiedli na Ochotnym, żeby obejrzeć stację. Stalina otoczyli wielbiciele, a Marię Swanidze prawie przygnieciono do kolumny, ale wreszcie dogoniła ich obstawa. Wasilij był przestraszony, jak zauważyła Maria, lecz Stalin promieniał. Potem zapanował prawdziwie rosyjski rozgardiaż, kiedy Stalin postanowił jechać do domu, ale zmienił zdanie i wysiadł na Arbacie, gdzie znów otoczył ich rozentuzjazmowany tłum, zanim wszyscy wrócili na Kreml. Wasilij był tak zdenerwowany tym przeżyciem, że płakał na łóżku i musiano mu podać krople walerianowe. Przejażdżka wyznaczała kolejny wzrost napięcia w stosunkach pomiędzy przywódcami i rodziną Swanidze, a paniami Aliłujewymi, aktorkami, całymi w pudrze i szmince, według słów Marii.
Kaganowicz był wściekły na kobiety, że namówiły Stalina na jazdę metrem bez uprzedzenia. Syczał, iż zaaranżowałby wszystko, gdyby tylko powiadomiły go wcześniej. Jeden Sergo potrząsał głową nad tą niedorzeczną sceną. Dora Hazan, wspinając się coraz wyżej w Ludowym Komisariacie Przemysłu Lekkiego, uważała je za puste kobiety, które nic nie robią, tylko bezmyślnie marnotrawią czas. Rodzina zaczęła czuć, że jesteśmy, w cudzysłowie, tylko ubogimi krewnymi, wspominała Kira Aliłujewa. Tak właśnie się czułyśmy. Nawet Poskrebyszow patrzył na nas z góry, jakbyśmy stali mu na drodze. A co się tyczy Berii, rodzina z fatalnym brakiem wyczucia nawet nie próbowała ukryć swej antypatii. Kobiety wtrącały się do wszystkiego i plotkowały tak, jak nigdy nie robiła tego Nadia. Ale w surowym bolszewickim świecie, zwłaszcza biorąc pod uwagę poglądy Stalina na rodzinę, posuwały się za daleko. Maria, która poskarżyła się Stalinowi na miłostki Jenukidzego, chełpiła się w dzienniku, mówią nawet, że jestem silniejsza niż Politbiuro, ponieważ potrafię cofnąć jego decyzję. Co gorsza, kobiety intrygowały przeciwko sobie nawzajem. Fotografie z przyjęcia urodzinowego w 1934 roku wywołały kolejną kłótnię, która zirytowała Stalina. Kiedy Sashiko Swanidze została z nim w kunewce, znalazła fotografię na biurku Stalina i pożyczyła je, żeby zrobić odbitki. A to impertynenckie zachowanie, często spotykane u ambitnych kobiet na imperialnych dworach, sugeruje, iż panie regularnie czytały papiery na jego biurku. Maria, która nie lubiła bezczelnej Sashiko, odkryła to i ostrzegła Stalina. Nie pozwala jej robić sklepu ze swojego domu i wykorzystywać twojej wielkoduszności. Był to rzadki przypadek, kiedy skrytykowano Stalina za wielkoduszność. Stalin wpadł w gniew, obwiniając sekretarzy i Własika, że zgubili fotografię. W końcu posłał Sashiko do diabła, ale jego złość przeniosła się na całą rodzinę. Wiem, że robiła wspaniałe rzeczy dla mnie i dla innych starych bolszewików, ale mimo to wiecznie się obraża. Pisze do mnie listy i domaga się mojej uwagi. Nie mam czasu troszczyć się o siebie i nie potrafiłem nawet zatroszczyć się o własną żonę.
W tym czasie nieustannie myślał o Nadii. Sashiko została wyrzucona, ku wielkiej radości Żeni i Marii. Lecz one też na wiele sobie pozwalały i Swanidze wciąż zachowywali się tak, jakby Józef był dobrotliwym ojcem rodziny, a nie wielkim Stalinem. Kiedy Stalin zaprosił Swanidzych i Aliłujewów, by zjedli z nim kolację po obejrzeniu baletu Kirowa, źle wyliczyliśmy czas i przyszliśmy dopiero przed północą, podczas gdy balet skończył się o 10:00. Józef nie lubił czekać. To nazbyt niefrasobliwe stwierdzenie. Trudno sobie wyobrazić, by ktoś zapomniał o umówionym spotkaniu i pozwolił prezydentowi Stanów Zjednoczonych czekać 2 godziny. Widzimy tutaj Stalina oczami jego przyjaciół, zanim terror przemienił go we współczesnego Iwana Groźnego. Czeka przez 2 godziny z kolacją i gra w Kuncewie w bilard z ochroniarzami. Stalina z jego poczuciem historycznej i kapłańskiej misji musiał zastanowić brak szacunku ze strony owych radzieckich arystokratów. W ogóle się go nie bali. Kiedy się wreszcie zjawili, mężczyźni poszli grać w bilard z obrażonym Stalinem, który zachowywał się uderzająco nieuprzejmie wobec kobiet. Ale po winie rozpromieniał się z dumy z powodu Swietłany, powtarzając jej czarujące powiedzonka jak każdy ojciec. Mimo to goście mieli zapłacić za swoje spóźnienie. Stalinowi bardzo się spodobała niezaplanowana przejażdżka metrem. Opowiadał później Marii, jak go poruszyła miłość ludzi do swego przywódcy. Tutaj nic nie było przygotowane ani ustalone z góry. Jak powiedział, ludzie potrzebują cara, którego mogą czcić, dla którego mogą żyć i pracować. Zawsze uważał, że ludzie rosyjscy są monarchistami. W różnych okresach porównywał się z Piotrem Wielkim, Aleksandrem I i Mikołajem I. Ale ten syn Gruzji, która przez stulecia była perską satrapią, identyfikował się również z szachami. W osobistych notatkach wymienił dwóch monarchów jako swoich nauczycieli. Nadira Szacha, XVIII-wiecznego perskiego budowniczego imperium, o którym napisał Nadir Khan, nauczyciel. Był też zafascynowany innym szachem, Abbasem, który ściął dwóch braci i posłał ojcu ich głowy. Czy jestem jak szach? Spytał Berię. Za swoje prawdziwe alter ego, swego nauczyciela uważał Iwana Groźnego, co powtarzał nieustannie zaufanym towarzyszom takim jak Mołotow, Żdanow i Mikojan.
Podziwiał go za bezlitosną rozprawę z potężnymi bojarami. W tym miejscu pojawia się pytanie, jak owi palatyni mogli później twierdzić, że dali się zwieść i nie rozpoznali w porę prawdziwej natury Stalina, skoro tak otwarcie wychwalał cara, który systematycznie mordował swoją szlachtę. Pod koniec 1935 roku zaczął również odtwarzać niektóre symbole caratu. We wrześniu przywrócił tytuł marszałka Związku Radzieckiego. Chociaż nie feldmarszałka. Awansując Woroszyłowa i Budionnego oraz trzech innych bohaterów wojny domowej, w tym również Tuchaczewskiego, którego nienawidził, i Aleksandra Jegorowa, nowego szefa sztabu, którego żona tak zdenerwowała Nadię w noc jej samobójstwa. Dla NKWD wprowadził rangę odpowiadającą marszałkowi, mianując Jagodę generalnym komisarzem bezpieczeństwa państwowego. Zewnętrzny splendor znów nabrał nagle znaczenia. Woroszyłow i Jagoda chełpili się swoimi mundurami. Kiedy Stalin wysyłał Bucharina w podróż do Paryża, powiedział mu: Masz przetarty garnitur, nie możesz tak jechać. Wiele się teraz u nas zmieniło, musisz być dobrze ubrany. Stalin do tego stopnia dbał o szczegóły, że krawiec z Ludowego Komisariatu Spraw Zagranicznych stawił się jeszcze tego samego wieczoru. Co więcej, NKWD uzyskało dostęp do artykułów luksusowych, samochodów i domów. 15 czerwca 1935 roku Jagoda napisał różowym ołówkiem do Mołotowa: Proszę o przyznanie mi 60 tysięcy rubli w złocie na zakup samochodów dla pracowników NKWD. Znamienne, że Stalin, na niebiesko, i Mołotow, na czerwono, podpisali prośbę, lecz suma została zredukowana do 40 tysięcy rubli. Nadal jednak było dużo Cadillaców. Stalin rozkazał już, aby Rolls-Royce na Kremlu umieszczano w specjalnym garażu. Stalin stał się carem. Dzieci śpiewały teraz: dziękujemy wam, towarzyszu Stalin, za szczęśliwe dzieciństwo. Zapewne dlatego, że przywrócono świąteczne choinki. Ale w przeciwieństwie do strojnych w klejnoty Romanowów, blisko związanych ze starą rosyjską wsią i chłopstwem, Stalin stworzył własny wizerunek cara, skromnego, surowego, tajemniczego i proletariackiego. Nie stało to w sprzeczności z jego koncepcją marksizmu. Czasami troska Stalina o lud sięgała granic absurdu.
W listopadzie 1935 roku na przykład Mikojan oznajmił zebranym na Kremlu stachanowcom, że Stalin ogromnie interesuje się mydłem i zażądał dostarczenia próbek, cudzysłów, po czym wydaliśmy specjalną rezolucję Komitetu Centralnego dotyczącą rodzajów i składu mydła. Obwieścił przy wtórze oklasków. Później Stalin przeszedł od mydła do toalet. Chruszczow objechał Moskwę wraz z burmistrzem Nikołajem Bułganinem, kolejną wschodzącą gwiazdą, przystojnym, lecz bezwzględnym, jasnowłosym byłym czekistą z kozią bródką. Stalin nazywał ich ojcami miasta. Potem wezwał Chruszczowa. Porozmawiajcie z Bułganinem i zróbcie coś. Ludzie szukają rozpaczliwie i nie mogą znaleźć miejsca, aby sobie ulżyć. Lubił też odgrywać troskliwego ojca, czuwającego z wysoka nad swym ludem. W kwietniu pewien nauczyciel z Kazachstanu nazwiskiem Karienko zwrócił się do Stalina, ponieważ stracił pracę. Proszę natychmiast skończyć z prześladowaniem nauczyciela Karienkowa, rozkazał Stalin kazachskim dygnitarzom partyjnym. Trudno sobie wyobrazić, by Hitler czy nawet prezydent Roosevelt zajmował się pisuarami, mydłem lub nauczycielami w małych miasteczkach. Tępy, lecz gorliwy Woroszyłow zapuścił się jeszcze głębiej w bagno radzieckiego zepsucia, gdy przeczytał artykuł o młodocianych bandytach. Napisał notatkę dla Politbiura, informując, iż Chruszczow, Bułganin i Jagoda zgadzają się, że nie ma innego rozwiązania, jak zamykać w więzieniach małych włóczęgów. Nie rozumiem, dlaczego nie można było obłuzów rozstrzeliwać. Stalin i Mołotow skwapliwie skorzystali z okazji, by dodać kolejną straszną broń do arsenału środków służących zastraszaniu przeciwników politycznych. Wprowadzili możliwość stosowania kary śmierci wobec 12-letnich dzieci. Na wakacjach w Soczi Stalin był wciąż oburzony wybrykami dawnych przyjaciół i niesfornych dzieci. Niepoprawny Jenukidze nadal rozmawiał o polityce ze swoim starym kompanem Sergo. Stalin nie potrafił zrozumieć, jak można podtrzymywać znajomość z kimś, kto popadł w niełaskę. Podzielił się swymi wątpliwościami wobec Sergo z Kaganowiczem, jego przyjacielem. To dziwne, że Sergo nadal przyjaźni się z Janukidzem. Stalin rozkazał usunąć Awla, tego dziwacznego osobnika z jego resortu, ciskającego gromy na Janukidzego, którą nazywał hołotą, a starych bolszewików starymi prykami według określenia Lenina.
Kaganowicz przeniósł Awla do Charkowa. Wasilij, wówczas 14-letni, też go martwił. Im bardziej Stalin umacniał się przy władzy, tym bardziej nieznośny stawał się Wasilij. Chłopiec naśladował swoich czekistowskich opiekunów, donosząc na żony nauczycieli. Ojcze, prosiłem już komendanta, żeby usunął żonę nauczyciela, ale odmówił, napisał. Zakłopotany komendant Zubałowa zameldował, że o ile Swietłana dobrze się uczy, Wasilij nie radzi sobie, jest leniwy. Dyrektorzy szkół dzwonili do Karoliny Till i pytali, co robić. Wasilij chodził na wagary lub twierdził, że towarzysz Stalin zabronił mu pracować z niektórymi nauczycielami. Kiedy gospodyni znalazła w jego kieszeni pieniądze, nie chciał powiedzieć, skąd je wziął. 9 września 1935 roku zaniepokojony Jefimow poinformował Stalina, że Wasilij napisał: Wasia Stalin, urodzony w marcu 1921 roku, zmarł w 1935 roku. Samobójstwo zdarzyło się już w rodzinie i nie było niczym niezwykłym w bolszewickiej kulturze. Kiedy Stalin zabrał się do czyszczenia partii, jego przeciwnicy zaczęli odbierać sobie życie, co wprawiło go w tym większą furię. Nazwał to splunięciem w oko partii. Niebawem Wasilij wstąpił do szkoły artylerii wraz z innymi dziećmi przywódców. Między innymi ze Stiepanem Mikojanem. Jego wykładowca napisał do Stalina, aby się poskarżyć, że Wasilij groził samobójstwem. Stalin odpisał Martyszynowi. Otrzymałem wasz list o wybrykach Wasilija. Odpowiadam z opóźnieniem, ponieważ jestem bardzo zajęty. Wasilij to rozpuszczony chłopiec o przeciętnych zdolnościach. Dziki. Taki typ scyty. Nie zawsze uczciwy, stosuje szantaż, często jest zuchwały wobec słabych. Rozpuścili go różni opiekunowie, którzy przypominali mu na każdym kroku, że jest synem Stalina. Cieszę się, że jesteście dobrym nauczycielem, który traktuje Wasilija tak jak inne dzieci i wymaga od niego przestrzegania dyscypliny szkolnej. Jeśli Wasilij nie wykoleił się do tej pory, to dlatego, że są w naszym kraju nauczyciele, którzy nie pobłażają temu rozkaproszonemu książątku. Moja rada? Traktujcie Wasilija z większą surowością i nie bójcie się jego dziecięcych pogróżek o samobójstwie. Będę was wspierał.
Swietłana, spędzająca wakacje z ojcem, pozostawała jego oczkiem w głowie. Kiedy czyta się listy Stalina do Kaganowicza, w nawiasie, dotyczące zwykle sprawy Jenukidzego, można ją niemal zobaczyć siedzącą obok niego na werandzie, podczas gdy on pisze dyrektywy swoim czerwonym ołówkiem. Rozparty w wiklinowym fotelu przy wiklinowym stole, ze stertami papierów owiniętych w gazetę, które przynosił codziennie Poskrybyszow. Kaganowicz zastąpił chyba Kirowa jako drugi sekretarz Swietłany. Pozdrawiał ją w swoich listach do Stalina i dodawał: Pozdrowienia dla waszej gospodyni Swietłany. Czekam na instrukcję w sprawie przesunięcia 15-20 dni ferii szkolnych. Jeden z sekretarzy, Kaganowicz. Wasilij był kolegą gospodyni Swietłany. 3 dni później Stalin poinformował Kaganowicza, że gospodyni Swietłana zamierza skontrolować swoich sekretarzy. Pozdrowienia dla gospodyni Swietłany, odpowiedział Kaganowicz. Oczekujemy jej niecierpliwie. Kiedy wróciła do Moskwy, odwiedziła Kaganowicza, który zameldował jej ojcu. Dzisiaj gospodyni Swietłana sprawdzała naszą pracę. Niebawem Stalin dowiedział się od Berii, że jego matka, Keke, czuje się coraz gorzej. 17 października wyruszył do Tyfilisu, aby ją odwiedzić. Po raz trzeci od rewolucji. Beria przejął odpowiedzialność za opiekę nad starszą panią, niczym dworzanin, usługujący cesarzowej wdowie. Od lat mieszkała w komfortowo urządzonych pokojach dla służby w pałacu XIX-wiecznego carskiego gubernatora, księcia Michaiła Woroncowa, gdzie dotrzymywały jej towarzystwa dwie starsze kobiety. Wszystkie nosiły tradycyjne czarne nakrycia głowy i długie suknie gruzińskich matron. Beria i jego żona Nina często odwiedzali Kekę. Wspominali później jej zamiłowanie do seksualnych plotek. Dlaczego nie weźmiesz sobie kochanka? Pytała Ninę. Stalin był niedbałym synem, ale wciąż pisał do niej czułe listy. Droga matko, żyj 10 000 lat, ucałowania Soso. I przepraszał. Wiem, że jesteś mną rozczarowana, ale co mogę zrobić? Jestem zajęty i nie mogę pisać częściej. Matka posyłała mu słodycze, Soso jej pieniądze, ale jako syn, który zastąpił Kekę męża i stał się głową rodziny, zawsze odgrywał bohatera, zwierzając się ze swoich marzeń o przeznaczeniu i odwadze.
Witaj, mamo. Dzieci dziękują ci za słodycze. Jestem zdrowy, nie martw się o mnie. Sprostam swojemu przeznaczeniu. Czy potrzebujesz pieniędzy? Posyłam ci 500 rubli i fotografie swoje i dzieci. Postscriptum. Dzieci nisko ci się kłaniają. Po śmierci Nadii żyje mi się ciężko, ale silny mężczyzna musi być dzielny. Stalin otaczał specjalną troską braci Egnataszwilich, synów oberżysty, który był dobroczyńcą jego matki. Aleksander Egnataszwili, funkcjonariusz OGPU w Moskwie o przezwisku Królik, podtrzymywał tę starą więź. Moja droga duchowa matko, napisał w kwietniu 1935 roku. Wczoraj odwiedziłem Soso i długo rozmawialiśmy, przybrał na wadze. Przez ostatnie 4 lata nie widziałem go w tak dobrym zdrowiu. Dużo żartował. Kto mówi, że się postarzał? Nikt nie dałby mu więcej jak 47 lat. Ona natomiast chorowała. Wiem, że jesteś chora, napisał do niej Stalin. Bądź silna. Posyłam ci moje dzieci. Wasilij i Swietłana zatrzymali się w rezydencji Berii, a później odwiedzili starszą panią w jej maleńkim pokoiku, obwieszonym portretami syna. Swietłana wspominała, że Nina Beria rozmawiała z nią po gruzińsku, bo starsza pani nie znała rosyjskiego. Stalin poprosił swego szwagra, Aloszę Swanidzego i Łakobę, aby pojechali z nimi do matki, a tymczasem Beria czynił pośpieszne przygotowania. Stalin nie zabawił długo. Gdyby rozejrzał się po pokojach, zauważyłby, że w sypialni powiesiła nie tylko jego fotografię, lecz również portret Berii. Beria promował w Gruzji własny kult jednostki, a co więcej, musiał stać się dla niej jak syn. Prawdziwe uczucia Stalina do matki komplikowała jej skłonność do bicia go w dzieciństwie i rzekome romanse z pracodawcami. Ślad owego kompleksu świętej nierządnicy można znaleźć w jego bibliotece, gdzie w Zmartwychwstaniu Tołstoja podkreślił fragment o matce, która jest zarówno czuła, jak i występna. Keke lubiła też wygłaszać nietaktowne i złośliwe, choć dowcipne komentarze. Zastanawiała się, dlaczego Stalin poróżnił się z Trockim. Powinni rządzić razem. Teraz, siedząc obok niej, spytał ją z uśmiechem. Dlaczego biłaś mnie tak mocno?
Dzięki temu tak wysoko zaszedłeś, odparła, po czym sama zadała pytanie. Josifie, kim właściwie teraz jesteś? No cóż, pamiętasz cara? Jestem kimś takim jak car. Zrobiłbyś lepiej, gdybyś został popem, powiedziała, co sprawiło mu ogromną przyjemność. Gazety opublikowały ckliwe, aż do mdłości relacje z wizyty. 75-letnia Keke jest uprzejma i pełna życia, zapewniała Prawda. Zdaje się promienieć, kiedy opowiada o niezapomnianych chwilach tego spotkania. Cały świat się cieszy, kiedy patrzy na mojego syna i na nasz kraj. Jak waszym zdaniem mam się czuć ja, jego matka? Stalin był zirytowany tym wybuchem sentymentalizmu. Kiedy Poskrebyszow przesłał mu artykuł, napisał: To nie ma nic wspólnego ze mną. Ale później skreślił kolejną notatkę dla Mołotowa i Kaganowicza. Żądam ukarania tych drobnomieszczańskich pismaków, którzy przeniknęli do naszej prasy, żeby zamieszczać wywiady z moją matką i temu podobne banialuki. Proszę mnie uwolnić od nieustannego jazgotu tych kanali. Ale ucieszył się, że matka wróciła do zdrowia. Napisał do niej. Nasz naród jest najwidoczniej bardzo silny. I posyłał jej prezenty, kapelusz, żakiet i trochę lekarstw. Po powrocie do Moskwy Stalin postanowił wznowić i rozszerzyć sprawę Kirowa, która ucichła po rozstrzelaniu Nikołajewa i skazaniu Zinowiewa i Kamieniewa na początku 1935 roku. Dwaj starzy bolszewicy zostali ponownie przesłuchani i aresztowania zaczęły zataczać coraz szersze kręgi. Potem funkcjonariusze NKWD aresztowali w Gorkim dawnego towarzysza Trockiego nazwiskiem Walentin Olberg. Podczas przesłuchania ustalono, że w zabójstwo Kirowa był zamieszany również Trocki. Nastąpiły kolejne aresztowania.